Zabezpieczenie własnej infrastruktury I T to nie lada wyzwanie. Zamknięcie jej na klucz już od dawna nie zdaje egzaminu. Lokalne centra danych wymagają dużego nakładu pracy w ich tworzeniu i utrzymaniu. Największym wyzwaniem jest zapewnienie bezpieczeństwa zarówno serwerów, jak i danych. Dzisiejsza dynamika zmiany środowisk teleinformatycznych, jak również nieustanna ewolucja zagrożeń wynikających z działań cyberprzestępców wymaga wykorzystania spójnych, gwarantujących bezpieczeństwo rozwiązań oraz nieustannego monitorowania infrastruktury. Z pomocą w rozwiązywaniu problemów z zabezpieczeniem infrastruktury I T przychodzą rozwiązania chmurowe. Chmura obliczeniowa poza elastycznością i dostępnością oferuje również szereg narzędzi, które pozwalają weryfikować bezpieczeństwo, na bieżąco monitorując je i dostosowując je do zmieniającego się świata I T oraz pojawiających się zagrożeń.
Wiele globalnych koncernów korzysta z zalet chmury publicznej, na niej opierając swoje bezpieczeństwo I T i budując kluczowe systemy. Z zalet Microsoft Azure czy Google Cloud korzysta Pepsi, Procter and Gamble, Nestle czy Renault. W Atende posiadamy doświadczenie w budowaniu rozwiązań chmurowych. Chcesz zobaczyć, jak pracujemy z klientami, pokazując im możliwości i zalety chmury obliczeniowej? Zarejestruj się i przyjdź czwartego października do Browarów Warszawskich na bezpłatną konferencję Atende Security Forum. Zapraszam.